Siema ludziska. Słuchajcie, co mi się dzisiaj przydarzyło, bo się od rana, od godziny dziesiątej jest, którą tam mamy? W pół do ósmej śmieję się cały czas, co sobie przypomnę. Dzwonicie do mnie kolega. Kiedyś tam z nim pracowałem w pomocy drogowej. Taki fajny chłopak, taki trochę nieokrzesany, ale fajny. Młody taki Niemiec. Dzwoni do mnie, ponieważ chciał się umówić tam na spotkanie do warsztatu, żeby przywieźć mi tam B M W na jakieś tam przeglądy, oleje, pierdoły i tak dalej, i tak dalej. No i mówi, że ma nową pracę. Ja mówię, no wiem, że masz nową pracę, mówiłeś mi, że od jakichś trzech tygodni pracujesz w pomocy drogowej, nie? On mówi, nie, to jest nieaktualne, pracuję teraz tam, pff, rozwozi towar po jakichś sklepach spożywczych. Ja mówię, czekaj, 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 czekaj. Jak nieaktualne? Przecież mówię, mówiłeś, że masz taką świetną pracę w pomocy drogowej. A propos, to my tak samo w pomocy drogowej pracowaliśmy razem, tylko w innej firmie. On mówi, tak, ale tam pracowałem tylko tydzień i mnie wyrzucili. Ja mówię, jak cię wyrzucili? On mówi, co żeś nawywijał? A on do mnie mówi, a skąd wiesz, że nawywijałem? Ja mówię, bo cię znam, opowiadaj. On mówi, pewnie ci mówili. Ja mówię, nie, nie mówili mi. Cię znam, opowiadaj, co jest grane. I on mówi tak, słuchaj, jadę sobie e, samochodem e, takim do holowania dużych innych samochodów, ciężarówek. Tu wam gdzieś zdjęcie wrzucę mniej więcej, jak to wygląda, zdjęcie poglądowe. Z tyłu miał jeszcze zaczepioną dużą ciężarówkę, no i tak jedzie przez miasto tym, nie? Yy, zatrzymał się przed pasami, dla, dla, przed zebrą tak zwaną, bo kobieta chciała przejść, nie? No to się zatrzymał tym całym zestawem, nie? I pokazuje kobiecie, żeby szła. Ona nie, żeby on jechał. On, żeby szła i żeby jechał, nie? I tak dalej. I w końcu tak, ona chce wyjść, on chce jechać. I takie, wiecie, znacie to, czasem tak wychodzi, nie? On, on jest bardzo nerwowy, ten chłopak, nie? I mówi jej, nie? W końcu nie, idź, nie? Ona się, kobieta zaczęła denerwować, tak patrzy na niego, nie? On jej zatrąbił. Raz. O, a wiecie, jak ciężarówka zatrąbi, to jak, jak ma ten, y, ma klakson połączony z powietrzem, nie? To z kompresorem taki tut, <laughs> to wszystko człowiekowi staje, nie? I kobieta wyciągnęła komórkę i zaczęła go filmować, nie? To on jeszcze raz jej zatrąbił. Pokazał jej w końcu fuck you, powiedział du Schlampe, czyli że tu szlampę z niemieckiego od razu mówię, to taka suko, ścierko, szmato, takie, takie, takie pokrewne, nie? I pojechał. E, no i pojechał tam jeszcze jakieś jedno zlecenie, zrobił, odstawił tą ciężarówkę, a na bazę gdzieś tam, potem wrócił do siebie na bazę, nie? No i szef go woła. I mówi, słuchaj, e, no niestety muszę cię zwolnić. On mówi, czemu musisz mnie zwolnić? No bo tutaj tam na pasach miałeś taki incydent. On mówi, już szefowi donieśli, już wie, skąd szef wie? A na to ten szef mówi, bo to była moja żona. <laughs> I to jest autentyczne. Jak to się mówi, jak ktoś ma pecha, to i w dupie palca złamie. Także uważajcie, co robicie i co mówicie do kogo. Czasem lepiej się zamknąć. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!